Cześć! Przychodzę dzisiaj z krótkim filmikiem na temat zasłon i firan. Wiem, że czasami mnie o to pytacie, czym się różni um, firana a zasłona, czym problem, przecież to jedno i to samo na tym oknie. Dzisiaj chcę Ci wytłumaczyć, o co w tym chodzi. Jeżeli chodzi o firankę, firanka jest materiałem cienkim, delikatnym, e, który daje nam e, taką delikatną e, poświatę na, na oknie. Nie daje nam żadnego zaciemnienia, ona po prostu fajnie odbija, widać nas, także sąsiedzi nas zobaczą. Firanek jest klasyczny woal, możesz mieć gładkie, możesz mieć a la len, mogą być wzorzaste, materiałów jest dużo, ale pamiętaj, firanka jest cienka. Jeżeli chodzi natomiast o zasłony, jak sama nazwa mówi, zasłona, czyli zasłania nam coś okno. Czyli materiał grubszy, e, może być zaciemniający, welurowy e, jak ten. E, dlatego pamiętaj, zasłona zasłania nam okno. Tu możemy się ochronić przed słońcem, materiałem na przykład blackoutowym, nie widać. E, możemy się zasłonić przed e, sąsiadami. E, mogą być materiały troszeczkę e, cieńsze, ale nadal e, zasłaniające. Są to e, średnio zaciemniające materiały. E, także e, widzisz, jaka jest różnica między zasłoną a firaną. Zasłonki są cieniutkie, delikatne, zasłony są grubszymi materiałami, zasłaniającymi okno i niepożądane spojrzenia sąsiadów. Także mam nadzieję, że Ci wytłumaczyłam troszeczkę różnicę między za, zasłoną a firanką i teraz będzie Ci łatwiej podejmować decyzję. Trzymaj się, pa!